Witajcie kochani na moim kanale. Jeżeli choć troszeczkę tęsknicie za wiosną i chcielibyście chociaż trochę poczuć powiew wiosny, to zachęcam Was do oglądania dzisiejszego filmu, dzisiejszego haulu lumpeksowego, który dla Was przygotowałam. Zanim przejdę do pokazywania wszystkich moich zdobyczy lumpeksowych, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału oraz do śledzenia mojego Instagrama. Link do Instagrama znajdziecie w opisie filmu na dole. Mam Wam do pokazania naprawdę dużo fajnych e, ciuchów. Moim zdaniem są to same perełki i nie przedłużając zaczynam, bo już się nie mogę doczekać. E, zobaczcie, jaką piękną sukienkę udało mi się upolować w second handzie e, i zapłaciłam za nią cztery złote. Jestem w szoku i teraz muszę stwierdzić, że ta sukienka to jest e, jak na razie mm, mój typ numer jeden, jeśli chodzi o wesele, o którym Wam e, praktycznie cały czas e, wspominam w każdym filmie. E, ta sukienka, nazwałam ją Liść. Jest ona właśnie w kształcie takiego liścia, jest przepiękna, o takim soczystym zielonym kolorze. Wielkie pokłony dla osoby, która tę sukienkę stworzyła. Jest ona genialna. Zobaczcie, tutaj ma taki bardzo długi, duży rozporek. Z tyłu prezentuje się w ten sposób, jest zapinana na zamek, cała plisowana. Jak będziecie widziały na stylizacji podczas filmu, ubrałam do niej pasek, który również pochodzi z second handu, pokazywałam go we wcześniejszych moich filmach. I tak naprawdę pasek plus ta sukienka już stanowi taki super ekstra element, ale oczywiście potrzebne jeszcze są do tego buty. I zaraz pokażę Wam, jakie buty udało mi się upolować. Mowa o takich bardzo wysokich złotych szpilach. Wiem, że możecie w tej chwili mnie skrytykować za takie buty, ponieważ pokazywałam dużo niższe szpilki i już pojawiały się komentarze, jak ja mogę chodzić w takich butach. Otóż można chodzić w takich właśnie szpilkach. Ja uwielbiam tego typu buty, nie mam problemu nawet w nich się bawić na weselu. Naprawdę, możecie mi uwierzyć, że potrafię przetańczyć całą noc w takich właśnie wysokich butach. Właśnie tego typu buty, takie wysokie sandały, zestawiam zawsze z takimi sukienkami maxi, jeśli chodzi o tego typu imprezy jak właśnie wesele czy, czy jakieś um, podobne uroczystości. Za te buty zapłaciłam dziewięć złotych, są całe takie brokatowe w kolorze złotym i moim zdaniem rewelacyjnie wydłużają sylwetkę, nie rzucają się za bardzo w oczy, bo są przykryte właśnie taką długą sukienką maxi. Jestem z nich naprawdę bardzo zadowolona i również pokażę Wam jeszcze jedną sukienkę, którą upolowałam i założyłam do niej również te same buty. Także dziewczyny, naprawdę da się w takich butach chodzić, ponieważ one mają też taką tutaj platformę, więc automatycznie tak naprawdę obcas nam się skraca. Są bardzo stabilne i ja jestem z nich bardzo zadowolona.
Dzisiaj u mnie naprawdę będzie taki powiew wiosny. Tak jak zaczęłam od tamtej sukienki zielonej, poukładałam sobie wszystko dzisiaj tak jakby kolorystycznie. I teraz chciałabym Wam pokazać C and A taką mm, bluzkę zapinaną na dwurzędowe guziki, y, która jest właśnie w takich, zobaczcie, zielono-niebieskich kwiatach, kolorach, w ogóle jest y, przepiękna. Tutaj też ma guziki. Oczywiście stylizacja, która Wam się wyświetli, niekoniecznie mm, będzie do tej bluzki tak jakby pasowała, ponieważ mam zamiar wymyśleć coś innego, tylko przy takiej ilości ubrań staram się głównie zaprezentować Wam konkretnie dany ciuch, a na, jeśli jakaś stylizacja się pojawi, to zazwyczaj są to zdjęcia, które dodaję na Instagramie. Za tę bluzkę zapłaciłam cztery złote. Z tyłu, zobaczcie, prezentuje się w ten sposób i również uważam, że jest to taka moja perełka. Kolejna rzecz to są rurki, które będą Wam się tak naprawdę przewijały w kolejnych stylizacjach, które przy pokazywaniu po kolei rzeczy, ponieważ wykorzystałam je do mm, trzech stylizacji. Nigdy nie spodziewałabym się, że kupię kolorowe rurki, ponieważ tak jakby kiedyś była na nie moda i mi one się już tak jakby odpodobały, ale postanowiłam, że mm, tej wiosny będę właśnie ubierała takie kolorowe spodnie, żeby troszeczkę sobie poprawić humor, żeby ożywić stylizację. Są one w takim kolorze mm, przełamanej czerwieni, troszeczkę takie jakby z lekką nutą koloru pomarańczowego, o tak może powiem. I one pochodzą ze sklepu Tally Weijl, są w rozmiarze X S. Kupiłam je za cztery złote. Mogłyby być troszeczkę jeszcze z wyższym stanem, ale mm, ogólnie mogą być. Zobaczycie zresztą, jak y, pokażę Wam te spodnie w gotowych stylizacjach, jak one się na mnie prezentują. Y, więc przechodzę dalej do pokazywania. I właśnie kupiłam taką piękną marynarkę w kwiaty. Tak jak powiedziałam, teraz kwiaty są bardzo, bardzo modne, chociaż co sezon w sumie się one pojawiają. Ale tak naprawdę, mm, jeśli chodzi o tę marynarkę, to uważam, że jest ona prześliczna. I właśnie stylizacja, y, która Wam się wyświetli, jest z tamtymi spodniami, które przed chwilą widziałyście. Marynarka pochodzi z Zary, jest ona w rozmiarze M. Ma ona takie właśnie tutaj niebieskie kwiatki i dlatego ubrałam do niej niebieskie szpilki. Również mogłyby pasować jakieś żółte. Nie chciałam dodawać czerwonych ani pomarańczowych, ponieważ cała stylizacja by się tak po prostu zlała, jeśli mam zamiar zestawiać tę marynarkę z tamtymi spodniami. Wspominałam, cztery złote za tę marynarkę zapłaciłam, więc super ekstra okazja.
Chciałabym Wam jeszcze w międzyczasie coś powiedzieć. W moim ukochanym second handzie, z którego pochodzą zawsze te wszystkie przepiękne rzeczy, które Wam pokazuję, jest taka zasada, że gdy kupimy dziesięć rzeczy, to jedenasta jest gratis. I zauważcie, że ja zazwyczaj w haulach pokazuję Wam właśnie po dziesięć rzeczy, ponieważ przeważnie po tyle tam kupuję i zazwyczaj tą jedenastą rzecz dostaję gratis. Później mi się z tych gratisów zbiera, zbierają ubrania na kolejny haul. Taka fajna ciekawostka. Także zapraszam wszystkich do mojego miasta, do Łomży na zakupy. Dobra dziewczyny, nie przedłużając, pokazuję Wam kolejne moje zdobycze lumpeksowe. Taka bluza czarno-pomarańczowa, neonowa. Ogólnie nie lubię neonów, ale ta bluza mi się bardzo spodobała. Mam zamiar ją dopasować do swojej sylwetki, bo jest ona za duża, ale ubrałam ją, żeby Wam mniej więcej zobrazować, jak ona na mnie wygląda. Za tę bluzę zapłaciłam cztery złote. Kolejna rzecz to jest taka bluzka, która tak naprawdę ma, na, ma w sobie dużo takiego potencjału, bym powiedziała, bo jest bardzo kolorowa i można do niej ubrać bardzo dużo różnych szpilek, różnych tak naprawdę tutaj dołów, tylko ja mam zamiar ją przerobić. Raczej będę nosiła ją w ten sposób, że to będzie z przodu i pogłębię sobie dekolt. Natomiast tutaj ten opadający kołnierz, Boże, zapomniałam jak to się nazywa, yy, nieważne, będę nosiła z tyłu i dodatkowo będę zakładała łańcuszek taki, yy, bo fajnie to wygląda właśnie na plecach. Za tę bluzkę zapłaciłam również cztery złote. Kolejna rzecz to również bluzka. Bluzka w takich tak naprawdę przepięknych kolorach, która na pierwszy rzut oka może nie wydawać się fajna, ale mi się bardzo podoba. Uwielbiam ten kolor fioletu. Dodatkowo zobaczcie, ma ona takie ozdoby pomarańczowe. Bardzo ciekawe zestawienie kolorów i wyświetli Wam się stylizacja w zestawieniu z tamtymi spodniami, o których wspominałam. Mam zamiar ją jeszcze zestawić również z taką pomarańczową spódnicą, którą kupiłam wcześniej w second handzie i Wam ją pokazywałam. Jest ona w trakcie przeróbki. Za tę bluzkę zapłaciłam również cztery złote. Dziewczyny, ostatnio nie pojawiają się przeróbki, ponieważ nie mam czasu teraz obecnie, ale obiecuję, że na pewno będą. I tak naprawdę jestem w trakcie wyszywania takiej kurtki jeansowej i to jest taki mega duży, trudny projekt. Także czekajcie cierpliwie, na pewno przeróbki się pojawią. Kolejna rzecz, wracając do moich zakupów, to są spodnie dresowe, których przeoczyłam i niestety nie ubrałam. Kupiłam sobie takie szalone różowe Barbie, Barbie spodnie, powiedzmy. A sobie pomyślałam, będę je zakładać po domu, ponieważ są takie kobiece. Różowy kolor ogólnie jest kobiecy. Podobały mi się tutaj te złote łańcuchy w tych spodniach. Zwykłe takie dresowe ze ściągaczami spodnie. Były nowe z metką i zapłaciłam za nie dziewięć złotych.
Kolejna rzecz to jest sukienka, o której wspominałam na początku mojego filmu. Jest to sukienka marki Atmosphere w rozmiarze trzydzieści sześć. Jest ona taka piękna, wiosenna, letnia, właściwie letnia, nie wiosenna, przepiękne kwiaty. Tutaj jest pod biustem gumka, która ładnie nam ten biust podkreśla. Oczywiście do tej pierwszej sukienki, jak również do tej muszę dobrać inną bieliznę, ponieważ zdaję sobie sprawę, że na, film, na filmie, który Wam się wyświetli, czyli moje stylizacje, będzie to mm, mogło nie do końca dobrze wyglądać, wybaczcie mi to, ale po prostu już tak na szybko ją mierzyłam, żeby Wam ją zaprezentować. Za tę sukienkę zapłaciłam cztery złote. I tak naprawdę ostatnia rzecz, która została, to marynarka. Taka w kratkę, zobaczcie, biało-czarna, bardzo ładna. Tylko ta marynarka jest do zwężenia, myślę. Albo założę do niej pasek w talii tutaj, żeby ją troszeczkę bardziej dopasować do swojej sylwetki. Albo może zostawię ją taką oversize'ową, nie wiem, możecie mi napisać, ponieważ wiem, że po zapięciu wygląda naprawdę na za dużą i mi się osobiście to tak średnio podoba, bo zobaczyłam właśnie, jak w niej, jak ją ubrałam na filmie. Ale myślę, że jeżeli mam dać jej szansę w takim rozmiarze, jak jest teraz, to tylko i wyłącznie jeśli będzie ona rozpięta i pod spodem jakiś taki dopasowany top, bluzka, t-shirt, coś takiego. Za tę marynarkę zapłaciłam również cztery złote. Kochani, to już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, że poczułyście chociaż troszeczkę wiosnę, poczułyście, poczuliście. Mam nadzieję też, że pojawią się nowi subskrybenci. Bardzo serdecznie właśnie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do śledzenia mojego Instagrama. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Cześć!